Radio Sport Polonia. Polish Radio Sport Polonia. Już za chwilę w programie Pasja Sport, który powraca do nas po kilkumiesięcznej przerwie. Dzisiaj o pasji kolekcjonera, czyli na naszej antenie Krzysztof Kostek i jego wspaniała, długoletnia kolekcja biletów, programów meczowych i nie tylko Zagłębia Lubin. Już za chwilę na naszej antenie połączymy się z Lubinem. Archiwista, absolwent Wydziału Humanistycznego na Uniwersytecie Zielonogórskim, sympatyk Zagłębia Lubin, który odtwarza tą klubową historię, no i jakby nie patrzeć, również kolekcjonuje pamiątki związane z Zagłębiem Lubin i również jest tutaj autorem fanpage'a Zagłębie Lubin, kolekcja biletów i programów. Ale o tym wszystkim za chwilę powiemy. Witamy, panie Krzysztofie.
Witam serdecznie, Krzysztof Kostka z tej strony.
Jak sobie radzicie w dobie pandemii? Wy historycy, ludzie związani z Zagłębiem Lubin.
<laughs> No to jest ciężki temat, no bo niestety archiwa, biblioteki są pozamykane, więc ciężko uzyskiwać nowe informacje. No więc trzeba się opierać na tym, co się zdobyło do tej pory, czyli te zdjęcia, które wykonałem, materiały, które pozamawiałem, mogłem zamówić to przez drogą internetową, po prostu spływają do mnie i w ten sposób to opracowuję, tak? Także trzeba sobie jakoś radzić i jakoś z tym żyć.
W Zagłębiu Lubin, jeżeli no, poza okresem pandemii, jest otwarte na co dzień możliwość zwiedzania klubu, zwiedzania też i jeżeli jest taka możliwość historii poznania tego klubu. Czy jest taka możliwość dla zwiedzających?
Tak. Tutaj w klubie akurat wychodzą z inicjatywą taką, że nawet pojedyncze osoby, które są gdzieś powiedzmy przejazdem, no bo wiadomo, Lubin nie jest dużym miastem, więc turystyka, że tak powiem, nie kwitnie, ale osoby, które jadą, chcą zwiedzić stadion, przyjechać do klubu, poznać historię, zobaczyć salę pamięci, mogą spokojnie wejść do klubu, zapowiedzieć się na portierni i zawsze któryś z pracowników oprowadza i organizuje taką mini wycieczkę.
Mógłby Pan powiedzieć więcej o tej sali historii, sali pamiątek związanej z Zagłębiem Lubin?
Znaczy tak, no są dwie sale, tak naprawdę jedna jest konferencyjna i druga sala, w której przebywają przed meczem dziennikarze. One zostały, że tak powiem, wyeksponowane i przygotowane do tego, żeby ukazywać tą klubową historię. Poza tym w budynku Akademii stworzono też w stołówce są ściany pełne wychowanków, którzy debiutowali w Ekstraklasie, wyjechali za granicę, przykładowo Krzysztof Piątek, Piotr Zieliński i wielu innych. Zostali też wyeksponowani, żeby dawać przykład młodym adeptom piłki, że można się z Lubina wybić, robić karierę międzynarodową, reprezentacyjną. Także tak to wygląda. Na korytarzach również wyeksponowano ważne momenty, czy puchary, zdjęcia wybitnych reprezentantów Zagłębia, tak, czy kraju, koszulki i tego typu rzeczy. Także no, jest jakaś ciekawa inicjatywa, która, że tak powiem, też bardziej ten stadion i budynek klubowy jest bardziej taki przystępny dla ludzi, tak? Nie wchodzi się, nie widzi się samego betonu, koloru, tylko po prostu są zdjęcia, różnego typu plansze, koszulki, które ubarwiają, że tak powiem,
Mhm.
budynek.
Jak czujecie się lepiej? Lepiej było i taką atmosferę się czuło naprawdę takiej historii przy starym stadionie Zagłębia, bo wiadomo, to dokonana została renowacja tego stadionu, czy jednak już w tych nowych ścianach klubowych czujecie się jak u siebie w domu, jakbyście tutaj byli od lat?
Tutaj to zależy tak naprawdę od pokolenia, bo od pokolenia kibiców, tak? No, był pierwszy stadion górniczy, na którym, jeśli chodzi o Ekstraklasę, tak? Zaczynano granie w Ekstraklasie. Później był stadion GOS, ten potężny moloch, tak? Który funkcjonował i wiele osób zaczynało w takim czy innym etapie. Później powstał nowy stadion, który służy nam do dzisiaj. I tak naprawdę, co mówię, wszystko zależy od pokoleń kibiców, jaki rocznik, że tak powiem, się może na ten temat wypowiedzieć. Ja przeżyłem dwa stadiony, czyli ten GOS-u i ten nowy. Niestety, jak Ekstraklasa była w Lubinie, zaczynała być, to byłem rocznym dzieckiem, więc nie pamiętam tamtych czasów. Ale mówię, no tutaj jest kwestia tego tak naprawdę, kto ma jakie wspomnienia i z jakiego okresu. Myślę, że że z każdego stadionu, obiektu, tak, można mieć mnóstwo wspomnień i sobie w jakiś sposób to poukładać, także wszystko zależy od wieku.
Mhm. No tak, przejdziemy może do wspomnień, o których pan wspomniał. Niesamowita historia Zagłębia Lubin, wiadomo krótka, ale jakże niesamowita podróż do Mediolanu, mecz z AC Milan. Wiadomo, w dwumeczu byliście bez szans, ale jednak strzeliście bramkę w meczu wyjazdowym. Czy pamięta pan tamte czasy? Czy pamięta pan również, jak wtedy Lubin przeżywał spotkanie, jak przyjmując no, taką potęgę piłkarską, jaką była bez wątpienia wtedy drużyna AC Milan?
No to, że tak powiem, można powiedzieć, że każdy marzył o takim przeciwniku, żeby z takim zagrać, tak? No to było coś wielkiego dla takiego klubu jak z takiego miasta Lubin, tak? No to był Kopciuszek, można powiedzieć, w pucharach europejskich, jeśli chodzi o Zagłębie, a Milan to był no, klub marzeń, tak? No, można go porównywać do dzisiejszej Barcelony czy Realu. Więc dla samych piłkarzy to było wielkie przeżycie, bo sami robiąc wywiady z nimi często wspominają, że no tak naprawdę widziano tych zawodników w telewizji, tak? Oglądano Ligę Mistrzów, różne puchary, tak?
Mhm.
Ligę Włoską i zagranie przeciwko takim tuzom no, światowej piłki, można powiedzieć, to było wielkie przeżycie dla samych zawodników. Jeśli chodzi o kibiców, no to wiadomo, no to było coś niesamowitego. Część osób miała tą możliwość, pojechała do Mediolanu i mogła to na żywo przeżywać, więc to też są wspaniałe wspomnienia wielu osób. Jeśli chodzi o Lubin i o ten mecz w Lubinie, to też tutaj się wiąże z tym mnóstwo historii, bo no jak większość osób, to wydaje mi się, że zna te realia. Milan chciał ten mecz rozgrywać wieczorem, w Lubinie nie było oświetlenia, więc pertraktowano, żeby rozegrać przykładowo ten mecz we Wrocławiu, Krakowie lub w Poznaniu i Milan nawet chciał ponieść koszty transportu zawodników, kibiców, tak, żeby tylko medialnie to rozegrać i telewizja chciała puszczać ten mecz w godzinach wieczornych, tak, przy sztucznym oświetleniu. A niestety, znaczy niestety albo stety, w zależności kto na to patrzy, bo akurat kibice w Lubinie się oburzyli na wieść o tym, że mecz będzie rozgrywany gdzie indziej, no i po części też dopięto tego, że mecz rozegrano jednak o wczesnej porze i rozegrano go w Lubinie, więc no może tłumów aż takich nie było, jakie mogły być, tak, powiedzmy w godzinach wieczornych, no ale to jednak było przeżycie dla każdego.
No tak, jednak taka nietuzinkowa drużyna. Dzisiaj możemy pomarzyć o takich rywalach w europejskich pucharach. Niestety polskie drużyny kończą tę przygodę w wakacje. Zapytamy może o stricte klucz dzisiejszego programu. Jak zaczęła się ta pasja kolekcjonowania? Dlaczego akurat Zagłębie Lubin?
No powiem szczerze, że <laughs> dlaczego Zagłębie? Akurat dlaczego Zagłębie to jest odpowiedź prosta. No, tradycje górnicze, urodziłem się w Bolesławcu, więc no, można powiedzieć w starym Zagłębiu Miedziowym. Dziadek i tata byli górnikami, pracowali w Zagłębiu Miedziowym, więc jakby z automatu te tradycje górnicze zostały powiązane z klubem i z Zagłębiem, tak? Więc od najmłodszych lat, jeśli się mówi o jakimś klubie, no to to było Zagłębie, tak? Z perspektywy mojej rodziny. Więc to po pierwsze. A jeśli chodzi o to kolekcjonerstwo, no to zaczęło się w sumie od pierwszego meczu, na którym się pojawiłem. Tak pomyślałem, że fajnie by było zostawiać sobie po prostu bilety na meczach, na których byłem, na pamiątkę. Ale z biegiem czasu naszły mnie takie myśli, że może fajnie by było zacząć zbierać wszystkie bilety, żeby udokumentować to i stworzyć swego rodzaju katalog, który będzie dokumentował sezon po sezonie bilety, jak one wyglądały, tak z meczy wyjazdowych, z domowych i wszelkie. I później to się przerodziło też w szerszą akcję dotyczącą pamiątek Zagłębia, tak? I od tego się zaczęło.
No tak, tych biletów zapewne i programów meczowych jest sporo. My możemy również śledzić fanpage'a na nowsze informacje związane z historią Zagłębia Lubin, ale także i możecie wejść na stronę pana Krzysztofa na Twitter. Tutaj również na tym profilu znajdziecie, powiedzieć, ikony Zagłębia Lubin.
Znaczy akurat tutaj tych dwóch to nie miałem okazji poznać, ale poznałem wielu innych, z którymi, że tak powiem, i przeprowadzam wywiady i udostępniają mi swoje zbiory i fotograficzne, i swoje pamiątki z czasów gry, więc tutaj to, że tak powiem, staram się łączyć z tym, co robię i na stronie, czyli udostępniając wywiady, na kolekcji facebookowej czy na Twitterze udostępniam urodziny tych, praktycznie każdego dnia ktoś obchodzi urodziny, więc staram się poszerzać tą swoją bazę i o młodsze roczniki, i o starsze i cofać się po prostu jak najdalej się da. To wiadomo, no to się wiąże wszystko z kwerendami, robieniem wywiadów z kolejnymi osobami. Każda osoba podsuwa jakieś nowe wątki, które można rozwiązywać i w ten sposób to też działa. Ale mówię, wielu zawodników jest też do tej pory związanych z klubem, tak, bo piastuje stanowiska trenerów w akademii, czy w jakiś sposób działa w futbolu. Ta społeczność Zagłębia jest dosyć żywa, tak? Funkcjonuje też takie stowarzyszenie retrofutbolistów, są oldboye, którzy jeżdżą po całej Polsce po turniejach, więc jakby propagują też na co dzień historię Zagłębia i swoimi osobami też, że tak powiem, reklamują to.
Mhm. Czy lokalne media się tym interesują? Czy też jest stworzona, czy w przyszłości będzie telewizja klubowa, która będzie taką strictą też opowiadającą i wykorzystującą pańskie doświadczenie jako historyka, gdzie znalazłby się taki kanał artystyczny z pana udziałem o historii Zagłębia Lubin?
Znaczy telewizja klubowa funkcjonowała swego czasu, teraz to w trochę mniejszym stopniu działa, ale jest to bardziej skupione na bieżących sprawach i funkcjonowaniu klubu. Jeśli chodzi o lokalne media, to jest paru, że tak powiem, zapaleńców, którzy trzymają rękę na pulsie i między innymi mam też możliwość publikowania swoich wywiadów na serwisie, na portalu w dziale sportowym lubin.pl i współpracuję tam z Mariuszem Babiczem. Też, że tak powiem, człowiek, który zajmuje się historią, który drąży wiele tematów i wspólnie z nim, że tak powiem, na tym serwisie mogę współpracować. Jest kilku innych zapaleńców, takich jak ja, może część z nich to też kolekcjonerzy, część z nich tylko ludzie, którzy zajmują się historią. Jest kilku statystyków lokalnych. No i mówię, no to jakoś w miarę w naszym, że tak powiem, lubińskim środowisku funkcjonuje. Klub korzysta z wielu informacji. Sam też stara się, że tak powiem, prowadzić swoje akcje marketingowe. Stworzono miedziową tożsamość, która odbiła się szerszym echem ostatnio. Nawet w jakimś tam rankingu ogólnopolskim zostali ujęci na trzecim miejscu, jeśli chodzi o tą akcję marketingową i wspominanie historii klubu i ukazywanie jej tak na co dzień, więc jakoś to wszystko idzie do przodu. Mam nadzieję, że będzie tego więcej, bo mówię, warto pamiętać, że to jednak klub, który zdobył 2 mistrzostwa Polski, kilkukrotnie walczył w finale Pucharu Polski. Niestety nie udało się zdobyć tego pucharu, ale że tak powiem, klub swego czasu dosyć mocno był na piedestale, tak, polskiej piłki.
No tak, no pamiętamy te czasy gry również w europejskich pucharach. No liczymy na to, że Zagłębie się odrodzi, że będzie znów walczyło o te europejskie puchary, że zagra w tych europejskich pucharach. Wiadomo, z jakim szczęściem borykają się w ostatnich czasach nasze polskie drużyny. Zapytam tak również, czy jest pan również zapraszany do szkół? Czy jest może taka możliwość, aby też i piłkarze przychodzili do szkoły na lekcje? No, trudno mi jest powiedzieć, na jakie lekcje, czy to wiedzę o społeczeństwie, to nie wiem, ale może nawet i na lekcje WF-u, które też by odbywały się nie tylko na salach gimnastycznych, ale także i w klasie, gdzie można przedstawić takich wspaniałych piłkarzy, postacie związane z Zagłębiem Lubin. Czy takie inicjatywy są podejmowane? Czy szkoły zapraszają? Czy szkoły się w ogóle interesują dyrekcje szkół w Lubinie i w okolicy?
Znaczy tak, jeśli chodzi o moją osobę, no to tam powiedzmy jest współpraca z muzeum czy z lokalnymi jakimiś instytucjami, plus klub. Więc raczej takich lekcji nie prowadzę i nikt z takim pomysłem, że tak powiem, nie wyszedł. Ale jeśli chodzi o tą drugą kwestię, że tak powiem, piłkarzy, zawodników czy maskotki klubowej, tak, to jest wiele akcji, które klub prowadzi i, że tak powiem, no jest dosyć spore zainteresowanie w całym tutaj regionie, który kibicuje Zagłębiu, bo były akcje czytania przykładowo dzieciom w przedszkolach, gdzie maskotka czy dany zawodnik jechali i mogli po prostu poczytać dzieciom. Są też lekcje WF-u, czyli pokazowe jakieś treningi dla szkółek, na zajęciach WF-iści, tak, razem z zawodnikami prowadzą jakieś zajęcia.
Gdzie pan te wszystkie rzeczy trzyma? No bo w domu, no to wiadomo, że żona to by dała nieźle popalić. Powiedziałaby człowieku, to sobie stwórzy osobny dom. <laughs>
Nie, no aż tak źle nie jest. Są regały, są półki, więc to wszystko jest, że tak powiem, segregowane. Wiele rzeczy mam też, że tak powiem, na dyskach, więc to są wersje elektroniczne, które po prostu wykonałem zdjęcia cyfrowe, czy skany danych dokumentów, czy informacji z gazet. No wiadomo, są gazety, są programy meczowe, plakaty meczowe. No to wszystko staram się trzymać w miarę w domu i mam jeden pokój wydzielony, w którym po prostu, że tak powiem, mam swoją świątynię i tak to wygląda.
No tak, ja pamiętam kiedyś gościliśmy na naszej antenie też takiego, który miał świątynię, gdzie miał radio, pamiątki związane, znaczy, przepraszam, radio, miał motor żużlowy, miał pamiątki, mówi człowieku, no to jest 3 metry na 3 metry, no nie ma to, nie jest to duże muzeum, żona jakoś daje mi spokój, jak mam jej dosyć, to tam się chowam i tam sobie przebywam. No dlatego no, z tymi żonami, kobietami jest różnie, ale to jest dobrze, że taki jest spokój, takie miejsce, że można zawsze odreagować do tej codzienności, tam też pisać, tworzyć, no to jest fajne, szczególnie dla nas, historyków, to jest to fajna sprawa, że mamy takie miejsce w domu.
No akurat tu muszę dodać, jeśli chodzi o moją żonę, że mam pełne wsparcie i nawet, że tak powiem, w wielu rzeczach mi sama pomaga, więc bo jak ja jeżdżę na wywiady, czy po prostu po jakieś pamiątki, to jeździ ze mną, fotografuje, wykonuje zdjęcia do wywiadów, także jest tym zainteresowana i pomaga mi. Także tutaj akurat mam stuprocentowe poparcie w tym, co robię.
Nasz kolega z Wrocławia, znany wam również, Robert Radczak, który często zapewne bywał na waszym stadionie, relacjonował spotkania piłkarskie z Radia Wrocław i Polskiego Radia Jedynki. No opowiadał mi też na antenie i poza anteną o waszej też historii, o tym, Czym było Zagłębie Lubin dla Dolnego Śląska i jest nadal jako klub bardzo ważne. Wiadomo, że ani Śląsk, ani Zagłębie teraz jakoś nie mają tych szans na grę w europejskich pucharach. No może bardziej będzie miał Śląsk w tym sezonie, ale to zobaczymy. Jednak również i prasa. No też żeście wystosowali taki tutaj apel, który też poprzez środowisko wrocławskich dziennikarzy jest propagowany w ostatnich dniach. To chodzi o słowo sportowe. Czy również i w tym tygodniku znajdowało się również tematyka związana z kolekcjonerstwem, czy również w prasie takiej sportowej, czy też lokalnej, no jest jakiś, może ma pan jakąś stałą ramówkę, stałą rubrykę, gdzie może pan pisać o tych właśnie wspaniałych pamiątkach?
Akurat nie. Jeśli chodzi o słowo sportowe, no to tylko kwestia tego, że no piszą tu lokalnie i to jest jakby jedna, no w sumie jedyna taka sportowa gazeta w naszym regionie, tak? Którą się pamięta i którą się wspiera, więc jeśli pojawił się apel o wsparcie, więc chętnie to udostępniłem i staram się w jakiś sposób przynajmniej to rozreklamować, żeby zawsze wiadomo, każdy wpłaci jakiś grosik i większa suma się uzbiera. Jeśli chodzi o taki, że tak powiem, kącik kolekcjonera, czy publikowanie na łamach, no to tak naprawdę, tak jak wspomniałem, Lubin.pl to jest jedna rzecz i nasze Zagłębie, czyli gazetka meczowa, w której ukazują się moje wywiady czy informacje. To są dwa punkty poza tymi moimi, gdzie publikuję. Szczerze mówiąc, to nawet nie ma takiego jednego miejsca poza, powiedzmy, internetem, gdzie można publikować tego typu rzeczy, bo raczej gazety nie wychodzą z taką inicjatywą, żeby po prostu kolekcjonerzy chwalili się, powiedzmy, swoimi zbiorami. Śląsk Wrocław akurat, jeśli jesteśmy już też przy Wrocławiu, to zrobił ciekawą inicjatywę w czasach właśnie koronawirusa. Zrobili to tak zwane archiwum, gdzie archiwum pamiątek, gdzie ludzie publikowali zdjęcia ze swoimi pamiątkami, zbiorami i oni fajnie to wszystko w jeden folder wrzucali, gdzie można się było tym pochwalić szerszemu gronu i to też jest fajne, bo widać jak wiele osób po prostu się tym zajmuje, a nie wszyscy się upubliczniają z tym, czy mając swoją, że tak powiem, kolekcję osobistą, no ktoś przez 20 czy 30 lat kibicując danemu klubowi potrafi uzbierać potężne zbiory, tak? I to jest bardzo fajne, że można powiedzieć, że każda osoba, która cokolwiek zbiera, czy bilety, czy programy z danego meczu, jest w pewien sposób kolekcjonerem i nośnikiem tej historii dalej, tak?
Czego możemy panu życzyć jako kolekcjonerowi?
Jako kolekcjonerowi. No tak, no jako kolekcjonerowi, no to myślę co, no z zapału dalej, żeby było zdrowie i zapał, pasja jest dalej kontynuowana, to jest najważniejsze. Także tutaj myślę, pod tym kątem to jest najważniejsze, a wiadomo, czasami są też większe nakłady finansowe i trzeba, że tak powiem, ciłać grosik do grosika, żeby coś fajniejszego zakupić, no ale to już są takie przyziemne rzeczy, które mają mniejszy wpływ na to.
My z naszej strony naprawdę dziękujemy za te słowo. Rzadko gościmy kolekcjonerów, można powiedzieć praktycznie w ogóle. Jakoś, może teraz też będzie okazja, żeby właśnie to ciągnąć dalej, aby taki program pojawił się jako stała ramówka, abyśmy mogli każdy klub tutaj przedstawić na naszej antenie. No i pan w pewnym sensie jest tym prekursorem, bo pan zaczyna, pan przeciera ten szlak. Dlatego, panie Krzysztofie, wielkie dzięki za ten czas przeznaczony dla nas. Życzymy panu zdrowia i panu najbliższym. No i dalszej takiej pasji kolekcjonerskiej.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam wszystkich słuchaczy i mam nadzieję, że ta seria się poszerzy. Na Twitterze jest mnóstwo kolekcjonerów, którzy pewnie chętnie o swoim klubie też opowiedzą. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie.
My również pozdrawiamy. Moim Państwa gościem był pan Krzysztof Kostek, kolekcjoner, historyk pamiątek Zagłębia Lubin. Myślę, że to jest dobry pomysł, abyśmy w przyszłości gościli więcej takich ludzi zwykłych, o których się nie mówi na co dzień w środkach społecznego przekazu. Nie mówi się o tym w klubie, a przecież te osoby, jakby nie patrzeć, działają wokół klubu. Może bezpośrednio nie są pracownikami klubów piłkarskich czy jakichkolwiek innych, ale dużo robią, posiadają niesamowitą wiedzę. Z wykształcenia też są historykami, jak pan Krzysztof, i możemy poznać taką historię również poprzez te bilety, poprzez te programy meczowe, historię klubów. Dlatego myślę, że warto wspierać również takie inicjatywy. Jeżeli jest możliwość, to wspierajcie jak się da. Również i nasz projekt możecie wspierać. Mamy konto na PayPal. Pod każdym materiałem możecie znaleźć bezpośrednio link. Od kilku dni również posiadamy sklep z gadżetami. Od dzisiaj już będzie ten link dostępny. Będziecie mogli dokonywać zakupów naszych gadżetów radiowych. No i miejmy nadzieję, że w kolejnym sportowym wieczorze kibica będziemy mogli gościć kolejnych w przyszłości kolekcjonerów pamiątek klubowych. Moim Państwa gościem był Krzysztof Kostek i mówiący i żegnający Was te słowa Adam Lis z Wysp Brytyjskich.
Radio Sport Polonia. Polish Radio Sport Polonia. Słuchaliście Polskiego Radia Sport Polonia z Wysp Brytyjskich. Pierwsze niezależne radio sportowe na świecie. You're listening Polish Radio Sport Polonia, the first radio station on the world in independent and Polish sport radio.